Czy to normalne, czy jest w tym y, jakiś y, sens?
Czy to normalne, czy jest w tym y, jakiś sens?
Że tak to się dzieje, że jesteśmy jednym z mięs?
Że tak to się dzieje, że jesteśmy jednym z mięs?
Na tym świecie mamy tylko, tylko w sumie umrzeć,
Na tym świecie mamy tylko w sumie umrzeć,
cierpieć, y, wić się w konwulsjach.
cierpieć, bić się w konwulsjach.
I co nas jeszcze czeka
I co nas jeszcze czeka
w tym życiu człowieka,
w tym życiu człowieka,
opartym na cierpieniach, bolączkach, krzywdach?
opartym na cierpieniach, bolączkach, krzywdach?
Coraz się okazuje,
Coraz się okazuje,
że
że
życiorys da
życiorys da
coraz więcej kopów w D,
coraz więcej kopów D
w D i nic się, się
i nic się
ułożyć nie chce.
ułożyć nie chce.